Hej, twoje słabe punkty. Każdy z nas jakieś tam je ma. Nikt nie jest niezwyciężony, więc każdy z nas ma jakieś tam słabe punkty. No i ty poznajesz jakąś kobietę. Okazuje się, że ona studiuje. Studiuje dobry kierunek. To jest dla ciebie takim głównym wykładnikiem, że ona studiuje jakiś kierunek, który, na który nie było tak łatwo się dostać, czyli ona już jest mądra w twojej głowie, ponieważ studiuje ten kierunek. I wszystkim dookoła się chwalisz, że masz taką właśnie dziewczynę, która dostała się na taki kierunek i tylko o tym mówisz. Ale to, że ona jest całkowicie patologiczna, całkowicie hmm, <laughs> przesiączona tymi dyskotekami, imprezami, tymi facetami, tym wszystkim, to w ogóle tego nie widzisz i nie wspominasz. I już się spotykacie dłuższy czas, a ona nagle zaczyna pociągać sobie za sznurki. Zaczyna wyciągać twoje słabe punkty i zaczyna cię niszczyć, zaczyna powodować, że stajesz się słaby, podporządkowany i do tego robi z tobą coraz więcej, robi już powoli z tobą co chce, jak chce i gdzie chce. Ponieważ to była prawdopodobnie pierwsza, druga może twoja dziewczyna, bardzo ci się spodobała. Na początku było cudownie, oprócz czego cały czas masz to przekonanie, jak ona nie jest mądra. A tak naprawdę już jest po tobie, ponieważ wyciągnęła wszystkie punkty słabe, które masz w sobie. I co teraz zrobić? Jak się zachować? Z moich obserwacji dwudziestopięcioletnich pamiętam rozmowę z moją taką koleżanką, z którą studiowałem psychologię. <clears throat> Ona miała wtedy czterdzieści parę lat. Była w fajnym, uważam, związku, <laughs> znaczy w małżeństwie, już pewnie dwudziestoletnim na tamten czas, teraz to pewnie z trzydziestu, czy tam <coughs> dalej. Ale to małżeństwo jak najbardziej sprawiało wrażenie, przynajmniej według mnie, na szczęśliwe i udane. Bo tylko, tylko takimi chciałbym się posługiwać tutaj bardzo często w filmach, ponieważ jeżeli jest nieudane małżeństwo i jest człowiek nieszczęśliwy, to jego opinia będzie bardzo mocno może być zachwiania, zachwiana, a jeżeli człowiek jest szczęśliwy, zadowolony, to ta opinia jest zupełnie inna.
Bardziej taka <laughs> pasująca do rzeczywistości, bym powiedział. I ta kobieta mi kiedyś powiedziała mądrą rzecz. Darku, w związku nigdy nie ma co do końca się otwierać. Kobieta, która była wtedy po dwudziestu latach małżeństwa, mniej więcej, plus minus. Fajnego małżeństwa, tak bym powiedział. Życie to jest gra, <laughs> a, a ludzie to aktorzy, to już kiedyś słyszałem. I tak to mniej więcej wygląda. Ale ty masz przekonanie, ja wiem, bo to jest twoja jedyna, twoja fantastyczna kobieta i otworzyłeś się od razu cały. Cały się przy niej otworzyłeś, ona o wszystkich twoich słabościach wie, ona wszystko tak naprawdę już na twój temat może napisać, może napisać książkę. Tak naprawdę spotykać się czasami parę miesięcy, czasem dwa lata. Super, jeśli naprawdę spotkałeś tą fajną kobietę, tą super kobietę, tak jakbyś wygrał w totolotka, tą, która nigdy nie będzie przeciwko tobie wyciągała jakichś twoich słabości, twoich minusów, twoich jakichś tam rzeczy, które nie do końca ci pasują, nie do końca pasują światu. Ale gorzej, jak trafiłeś właśnie taką patologiczną dziewczynę, która, która, której jedynym atutem jest ten kierunek studiów, o którym powtarzasz. Bardzo często słyszałem od jednego, drugiego, trzeciego, piątego, dziesiątego kolegi, przecież ty, ty, przecież wiesz, jaką ja mam dziewczynę? Ja mówię, jaką? Lekarkę. Ale jak ja ją zobaczyłem, to ja mówię, aha, to ja <laughs> chyba wolałbym ją zamienić na sprzątaczkę, ale trochę fajniejszą. Później drugi mówi, ty, a ja mam, moja to wiesz, medycynę skończyła. I ciągle tylko mówi o tym, że ona skończyła medycynę. Ale gdy ja ją zobaczyłem, to mówię, to naprawdę wolałbym mieć chyba dziewczynę bez, bez żadnego wykształcenia, ale <laughs> od, odrobinkę ładniejszą. Więc też panowie tak mocno nie operujcie tymi tytułami, tym, co twoja dziewczyna skończyła, czego nie skończyła. Wypośrodkujcie to, żeby i była jak najbardziej kumata, wykształcona, ciekawa, ale również, żeby nie brakowało jej <laughs> za grosz urody. O tak bym powiedział, żeby wszystko mniej więcej się składało. Wtedy jest fajnie, sympatycznie, wtedy można mówić o jakiejś tam równowadze. Ale jeżeli brakuje czegoś, mamy tylko same tytuły, a nie mam, mamy braki wizualności, więc tutaj panowie, to jest taka rada do, do was, bo wielu takich spotkałem, że on mówi, mm, moja to jest panią doktor, już wiesz. A ja mówię, no to super, to gratulacje. <laughs> Ale jak ją zobaczyłem, to Aha, no dobra, to, to nie wiem, czy słuszne były te gratulacje, o tak bym powiedział. Więc na to też zwróćcie uwagę, żeby się tak nie przechwalać z tymi tytułami swoich dziewczyn. To pierwsza sprawa. A druga sprawa, życzę Ci z całego serca, żebyś trafił tą fajną dziewczynę i wtedy możesz się przy niej otwierać, ale też nie na sto procent. Gdzieś tam zawsze, żeby był ma-, jakiś margines, tak jak w zeszytach mamy. Ale jeżeli już trafiłeś tą patologiczną i za mocno jej się pootwierałeś, stałeś się już dla niej wr-, wręcz można powiedzieć nieatrakcyjnym mężczyzną, bo ona już o tobie wszystko w cudzysłowie wie, więc będzie ci teraz bardzo ciężko, ponieważ będzie starała się, albo już to robi, niszczyć, dobijać, tak jak ktoś ją dobijał kiedyś w dzieciństwie, tak jak dobijali ją partnerzy poprzedni, więc może <laughs> możesz mieć jedno wielkie piekło. Dlatego stopniowo, jak najmniej zaczynaj jej teraz mówić, jak naj postaraj się utrzyma-, utrzymać z nią dystans i jeżeli wyszło prawdziwo, prawdziwe szydło z worka, czyli okazała się naprawdę tak brutalna, tak niedobra w stosunku do ciebie, to po prostu w kulturalny sposób staraj jej się podziękować za relację i poszukaj sobie fajnej, normalnej, ciekawej kobiety. To jest tylko takie moje skromne zdanie i moja obserwacja. Zawsze miej margines w każdym związku, jakikolwiek by nie był, możesz mieć naj-, najcudowniejszą kobietę, ale zawsze postaraj się, żeby był jakiś margines z twojej strony. Tego Ci życzę. Jak zawsze pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. A wy, panowie, nie chwalcie się tymi tytułami swoich dziewcząt, dziewczyn, żon czasami, jeżeli ten tytuł nie odzwierciedla również tego, jak ta pani wygląda. Fajnie, jak wszystko gra, jak ma charakter, jak wygląda, jak jest ciekawa, jak jest jakaś tam wykształcona. Więc jeżeli tego wszystkiego jest troszkę, jest super. Ale jeżeli tylko mówimy o samym wykształceniu bez wyglądu, to po prostu zróbcie sobie z, jej, z niej dobrą koleżankę. Dlaczego? Ponieważ ona zawsze będzie za wami, a fajnie mieć za sobą kilka mądrych i ciekawych ludzi. Trzyma się ciepło. Hej!